Cześć, ja nazywam się Michał Gronowski, a w tym odcinku będziemy mówić o kaszkiecie, o jego historii, jak go nosić, na co zwracać uwagę, no i w ogóle skąd wzięły się kaszkiety. Zapraszam do oglądania. Jeśli te filmy przynoszą Ci jakąś wartość, rozważ subskrypcję tego kanału. No a ja chciałbym wiedzieć, czy nosisz kaszkiet, zamierzasz nosić kaszkiet? Daj znać, czy jesteś w klubie kaszkieciarzy pod tym filmem w komentarzu. A jeśli chcesz postawić mi wirtualną kawę, możesz to zrobić pod linkiem, który znajduje się w opisie do tego kanału. Ja dziękuję za wsparcie, którym mnie darzycie, a już teraz zapraszam do oglądania tego odcinka. Kaszkiety przeżywają w ostatnich latach renesans, nie bez powodu. Może poprzez serial Peaky Blinders nie tylko są ciepłe zimą, ale są po prostu klasycznie stylowe i prawie każdy dobrze ubrany mężczyzna w każdym wieku może je nosić. Nie jest to tylko nakrycie głowy dla twojego wujka czy dziadka. Płaskie czapki, w przeciwieństwie do odważniejszych kapeluszy Fedora, stanowią taki miękki akcent, bardzo fajny akcent stylowy, który jest łatwiejszy i mniej onieśmielający w połączeniu z szeroką gamą jesiennych, zimowych i wiosennych strojów. Dziś porozmawiamy o tym, czym jest kaszkiet, jaka jest jego historia, jak go nosić, no i gdzie go kupić. Wszystkie linki znajdziecie pod tym filmem w opisie. To w ogóle jest kaszkiet? No, mamy dwa rodzaje kaszkietów. Pierwszym jest tak zwany flat cap, płaski kaszkiet. To zaokrąglona czapka o konstrukcji z miękkiej tkaniny i krótkim, zaokrąglonym przednim daszkiem. Istnieją dwa warianty konstrukcyjne, z których oba można nazwać kaszkietami. Pierwszy ma równą, zgrabną sylwetkę dzięki jednoczęściowej, płaskiej konstrukcji czubka kapelusza. Korpus czapki jest przeciągnięty do przodu nad rondem i jest przyszyty lub zatrzaśnięty na górnej krawędzi daszka, aby utworzyć trójkątny profil boczny. Drugim kaszkietem jest ten, który właśnie mam na sobie, Newspaperboy. Ma on luźniejszą, bardziej obszerną sylwetkę, która jest tworzona przez zszycie razem 8 trójkątnych paneli materiału z centralnego punktu na górze czapki, który jest zakryty guzikiem pokrytym tkaniną. Korpus czapki jest również pociągnięty do przodu nad rondem, ale w mniejszym stopniu niż jego płaski kuzyn. Ten styl jest również kaszkietem, ale jest powszechnie kojarzony z terminem czapka gazeciarza. W rzeczywistości kaszkiet i czapka gazeciarza to tylko dwa dwie najczęstsze nazwy tego stylu kapeluszy. W zależności od lokalizacji kaszkiet może być określany przez ponad 200 różnych nazw. No, w Polsce mamy kaszkiet, ale również niektórzy nazywają tego typu czapkę oprychówką. No, kojarzona jest niezbyt optymistycznie. No, mamy inne nazwy, ale tak naprawdę one nic Wam nie będą mówić, dlatego może je po prostu pomińmy. A jaka jest historia kaszkietu? Kaszkiet jest często kojarzony z klasą robotniczą. A dlaczego? Mimo że kaszkiet jest klasykiem, istnieje od wieków, to poprzednikiem kaszkietu, zwany czepkiem, noszono już w XIV wieku. Termin czapka pojawił się w użyciu przed XVII wiekiem. Co ciekawe, w XVI wieku brytyjski parlament, chcąc pobudzić konsumpcję wełny, nakazał wszystkim robotnikom, mężczyznom, nosić wełnianą tego typu czapkę w niedzielę i święta pod groźbą grzywny. To zasadniczo zmusiło większość mężczyzn w kraju do kupowania właśnie kaszkietów. I chociaż prawo nie obowiązywało zbyt długo, no to taki kapelusz stał się już nieodwołalnie częścią munduru robotnika i częścią jego dnia codziennego. Czapka była popularna w XIX i XX wieku. Arystokracja przyjęła nawet kaszkiet wykonany oczywiście z droższych materiałów jako swobodny kapelusz do noszenia w swoich wiejskich posiadłościach. Był często noszony z tweedowymi garniturami, marynarkami podczas polowania, podchodzenia i strzelania do zwierzyny albo jakichś różnych aktywności na zewnątrz. Mimo to kaszkiet pozostał kojarzony na zawsze z klasą robotniczą w Wielkiej Brytanii. Słynne zdjęcie wieżowca Mężczyźni w pracy przedstawia pracowników budowlanych właśnie w kaszkietach. Pewnie widzieliście to zdjęcie nie raz. W Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii kaszkiet czy czapka gazeciarza osiągnęły szczyt popularności w latach 1910 i 1920. Epoka pomogła spopularyzować termin gazeciarz ze względu na chłopców, którzy nosili te czapki podczas sprzedaży gazet, ale kapelusz był noszony prawie powszechnie przez klasę robotniczą. Seriale takie jak m.in. Peaky Blinders również pomogły ugruntować wizerunek kaszkietu. No w tym przypadku raczej nie taki pozytywny, raczej ta nazwa oprychówka pasuje do tego serialu. Jako podstawowego elementu garderoby klasy robotniczej wraz z nadejściem kryzysu kaszkiet stracił na popularności, ale nigdy nie zniknął całkowicie.
Osoby publiczne, arystokraci i członkowie rodziny królewskiej nadal nosili je podczas spędzania wolnego czasu na zewnątrz, na wiejskich posiadłościach. Ostatnio takie gwiazdy jak David Beckham czy Brad Pitt noszą kaszkiety, co podnosi ich rangę jako dodatek dla współczesnego, nowoczesnego, stylowego mężczyzny. Ja również zacząłem nosić kaszkiet wtedy, kiedy miałem przeszczep włosów, żeby tego nie pokazywać, no i kaszkiet został ze mną do dzisiaj. A jak nosić kaszkiet? Jeśli jesteś miłośnikiem klasycznego stylu, to kaszkiet będzie Ci bardzo pasował do Twojej garderoby bez względu na wiek czy zawód. Odpowiednio dobrane pasują do prawie wszystkich kształtów twarzy i można je stylizować tak, aby pasowały do swobodnego, nieformalnego, ale również i bardziej formalnego stroju. No, oto kilka wskazówek, jak nosić kaszkiet. Jeśli nosisz tweedową czapkę, upewnij się, że materiał Twojej czapki jest wystarczająco kontrastowy z materiałem płaszcza lub marynarki. Wzory, które są zbyt podobne, będą wyglądać dziwnie obok siebie, więc weź pod uwagę jednolity kolor dla jednego, na przykład jednolitą marynarkę i wzorzysty kaszkiet lub odwrotnie. Uformuj rondo według własnego gustu. Wiele czapek ma względnie płaskie rondo, które można delikatnie zaokrąglić. No oczywiście nie za bardzo, aby lepiej pasowało do głowy i naturalnie konturowało twarz. Nie zakładaj kaszkietów tyłem naprzód. Tylko Samuel L. Jackson jest jedynym mężczyzną, który potrafi to zrobić dobrze. Więc jeśli nie jesteś nim, nie noś kaszkietu w ten sposób. Latem nie noś kaszkietu, nawet jeśli jest wykonany z tak zwanych letnich materiałów, takich jak len. Po prostu nie jest przeznaczony na ten sezon. Latem zamiast tego typu noś kapelusze typu Panama. Nie noś kaszkietu odpiętego lub niezatrzaśniętego. Ta konfiguracja nie jest częścią oryginalnego stylu, nawet jeśli zatrzask ma tendencję do otwierania się. Wtedy po prostu musisz kupić nowy kaszkiet albo nieco większy rozmiar. Jest to po prostu bardziej kobiece rozwiązanie. W przeciwieństwie do innych czapek, materiałowa skorupa i szyta konstrukcja sprawiała, że kaszkiet był znacznie łatwiejszy w dopasowaniu i zakupie niż innego rodzaju czapki czy nakrycia głowy. Dzięki tym cechom są one również po prostu tańsze. Opaska i rondo tworzą strukturę kapelusza, który powinien wygodnie przylegać do czoła, ponieważ ta czapka nie ma rozmiaru jak inne, bardziej formalne kapelusze, będziesz musiał odnieść się do indywidualnego rozmiaru tego kapelusza. Niektóre oznaczane są S, M, L, niektóre po prostu są oznaczane rozmiarem ronda, tak jak inne kapelusze. Płaski kaszkiet, tak zwany flat cap, był pierwotnie wykonany z wełny, tweedu i bawełny, więc trzymaj się takiego właśnie wykończenia z takiej tkaniny. Unikaj nietradycyjnych materiałów takich jak skóra czy jeans. Nie wygląda to dobrze. Nieważne, czy jesteś Samuel L. Jacksonem, ale jeśli nim nie jesteś, to tym bardziej. Wybierz naturalny z materiału z tkaniny, aby uzyskać najlepszą izolację i oddychalność. Dodatek poliestru lub innego materiału syntetycznego sprawi, że będzie mniej ciepła i mniej oddychająca. Jeśli stawiasz na klasyczny look, nie kupuj kaszkietu z jakimś nazwą marki. Chcesz reklamować swój styl, a nie czyjąś markę. Unikaj kupowania patchworkowych lub wielowzorowych czapek. Zwykle są one modne w jakimś sezonie, a później wychodzą z mody. No, nie jest to coś, co będzie ponadczasowe, stylowe. Większość czapek z niższej średniej półki będzie dostępna w rozmiarach S, M, L, więc postępuj zgodnie z rozmiarami podanymi przez producenta, aby uzyskać najlepsze dopasowanie, a najlepiej po prostu iść do sklepu i poprzymierzaj, czy coś wygląda na tobie dobrze, czy nie. No ja mam kilka kaszkietów w swojej kolekcji. Podczas tego filmu zobaczyliście niektóre. Ja jestem ciekaw, które podobały Wam się najbardziej. Możecie również zajrzeć na mój profil na Instagramie mrgrono. Dzięki, cześć.